Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Jesteśmy na konferencji przed galą E F M Show. Ze mną jest Maciej Jewtuszko, który zawalczy na zasadach boksu z, z Normanem Parke. Powiedz, jak, jak to doszło, że, że będziecie walczyć na zasadach boksu, no i jak, jakie idą ci przygotowania do tej, do tej walki?
Witam serdecznie wszystkich. No jak doszło? Zadzwonił Norbi tydzień temu do mnie i tak doszło do tej walki. Wiesz co, no w boksie, więc tak naprawdę, że kontuzja jakaś kolana przez zapasy czy coś, to, to raczej nie, nie ma mowy tutaj, więc sama stójeczka. Kocham się bić w stójce, biłem się w K jeden, biłem się w Muay Thai, więc no, no jakbym mógł nie skorzystać, prawda? I to jeszcze tylko trzy rundy po trzy minuty. Proszę cię.
No właśnie widzisz trochę swoje szanse w tym, przez to, że no Norman, jak wiadomo, bardziej chyba słynie z zapasów niż z tej stójki.
Dokładnie.
Widzisz, widzisz w tym swoją szansę jakąś?
Wiesz co, no nie tylko ja chyba to będę widział te szanse w tym, wiesz o co chodzi, no jednak przychodzę się bić, wiesz, niektórzy powiedzą, że rdza ringowa, że wiesz, nie walczyłem coś tam dwa lata, no ale, ale jednak, wiesz, no, ale wiesz, no jednak ja cały czas trenuję z chłopakami, nie ma, że tak powiem, małych za dużo ludzi w klubie, to przychodzę sobie posparować z nimi, sparingi bokserskie cały czas też robię, wiesz, w Skorpionie, więc no, no mówię, no jadę sobie do Bułgarii na sparing, nie?
To prawie dwa i pół roku od ostatniej walki.
I to taki, tak z chłopem, z którym miałem się bić i, i nie w jego dyscyplinie, tak teoretycznie nie w naszej, wydaje mi się, że mam bardzo duże szanse, nie?
No powiem ci, że jak cię tutaj zobaczyłem, wiedząc, że Kornik zawalczy na tej samej gali, myślałem, że może czeka nas, nas kolejny rewanż między wami, a to, a to jednak małe zaskoczenie, że, że Norman, chciałbyś zawalczyć jeszcze z Kornikiem?
Wiesz co, no zobaczymy, co przymierze przyszłość. No tutaj kontrakt na kilka walk na pewno podpisuję, więc to na pewno się coś jeszcze wydarzy ciekawego. Jest tam kilka e, walk w zanadrze, w zanadrzu. Na pewno będzie jakaś pożegnalna w Szczecinie, no a w jakich formułach będę się bił, to będą niespodzianki. <laughs>
Mówisz już tu o walce pożegnalnej, ale już planujesz, czy, czy, czy to mamy się bać?
Czy wiesz to w M M A na pewno chcę taką walkę stoczyć, pożegnalną. To nie ma takiej możliwości, wiesz, chcę mieć pożegnalną walkę w M M A z jakimś rywalem i na pewno w Szczecin. I tylko Szczecin mnie interesuje wtedy i to będzie pożegnalna walka w Szczecinie przed publicznością szczecińską. A tak to na pewno chcę jeszcze na pewno coś spróbować sobie w tym K jeden się pobić, coś jeszcze w małych rękawiczkach, jakieś K jeden, coś, więc kilka razy rozmawialiśmy tutaj, no ale jakoś nie doszliśmy do skutku, teraz fajnie rozmowy przeszły, przebiegły i dogadani jesteśmy, więc miło, sympatycznie, więc jest o co się bić i znowu, że tak powiem, ogień zaczyna płonąć. <laughs>
Pytałem, pytałem o to samo Michała, jak, jak z nim tutaj rozmawiałem, czy bierzesz pod uwagę w ogóle powrót do K S W?
Wiesz co, nie, nie, tam są już, kurde, no ciężko mi powiedzieć, wiesz co, nigdy nie można niczego przekreślać, ani nic mówić, bo potem, wiesz, z mordy dupy robić, brzydko mówiąc, nie chcę. Wszystko jest w życiu możliwe już, nie? Już zobacz, co się dzieje na świecie, kto, gdzie, z kim to się bije, więc, więc każdy odszczekuje coś. Fame zaczyna się robić bardziej sportowe, już wiesz, no bądźmy szczerzy, no walka Normana tam z Borysem to fajne sportowe, nie w dyscyplinie oczywiście ich, czyli M M A, ale ogólnie sportowo walka fajna, nie?
No właśnie, bo Norman będzie toczył dwie walki bokserskie w przeciągu tak naprawdę kilku tygodni.
Dokładnie.
E, jakoś będziesz na to pa- patrzył na jego kondycję wtedy? Będziesz, yy, myślisz, że jego obóz przygotowawczy będzie, będzie przez to też inny? Będziesz jakoś szukał luk w jego przygotowaniu fizycznym?
Wiesz co, no on specjalnie nie chciał bić się w M M A, bo wiedział, że z Borysem ma walkę, to jest tego jego sztuczki, wiesz co, no, gadanie, te pieprzenie jego, wiesz, no można powiedzieć dużo o nim, że jest nie do końca normalny, ale jednak dobry biznesmen, bo nie znam drugiego takiego zawodnika, który sobie by tyle wyszczekał. K S W sobie wyszczekiwał walki, tu sobie wyszczekuje walki, nagle mówi, że nie walczy w tym, bo walczy w tym. No kurwa, człowiek, przecież to jest nie do pomyślenia dla mnie. Normalnie powinno być pogoniony, nie będzie walczył, a on dalej robi co chce.
Właśnie jak, po, jak mówił na konferencji taki to trochę trash talk w, w twoim kierunku, miałem wrażenie, że zupełnie jakby nie jesteś tym wzruszony. Przyzwyczaiłeś się do jego gadania, czy, czy na czym to?
Co no, ja, że u mnie było coś takiego jak kułaka nie lubiłem, to było szczere, <laughs> wiesz o co chodzi. A to jest wszystko takie sztuczne dla mnie, wiesz. No, do każdej walki to samo mówi, zawsze jest easy money z każdym. No sobie, wiesz, <laughs> wygoogluj i zawsze jakiś coś ktoś ma, to będzie gadał, no nie.
Z tobą rozumiem nie będzie easy money.
No, no, no nie powinno być, no jestem jednak, wiesz, mańkutem wyższym od niego, długie łapy, no bądźmy szczerzy, no cały czas boksuję, no nie oszukujmy się, no, no to nie, nie, nie będzie dla niego, nie wiem, czy on po tej walce do, z tym Borysem dojdzie, bo też może się tam mu stać. No fakt, że to trzy rundy, więc no jednak, wiesz co, no to jednak przez trzy rundy to, no to nie jest za dużo, nie? Jak się chodzi o boks. Jeszcze to jest, bądźmy szczerzy, on jest zawodnikiem mocno, y, który, że tak powiem, idzie do przodu, podwójna garda, w M M A mniej się ciosów zawsze za-, zadaje. To to nie będzie taka, wiesz, czysto bokserska walka, że będziemy, wiesz, stać i kurde, jak na olimpiadzie pizgać się, nie? To będzie bardziej szachy i punktowanie będzie. On będzie chciał przycelować jednym ciosem, ja dwoma skontrować. I tak to będzie wyglądało. Gra błędu.
Czyli masz jakiś gameplan na tą walkę? Chcesz, myślisz, że to na punkty się skończy, czy będziesz celował jednak, żeby wyłączyć Normana?
Nie no, słuchaj, zawsze w każdej walce chcę trafić przeciwnika, no ale jak się napalasz na trafienie, to przeważnie ci nie wychodzi. Dlatego ja czekam po prostu idealnie z kontrą, będzie szedł, wreszcie go gdzieś przyłapię, złapię i, i liczę. A jak nie będzie w tą stronę szło, no to mam dłuższe ręce, więc on będzie musiał podejść do mnie, więc na pewno kilka ciosów zdąży zrobić. Kubański styl zaprezentuję, ręce nisko będą latały, wiesz co.
Czyli bardziej, bardziej na żywioł niż jakiś gameplan ułożony.
No tutaj Karol Habros z B K S-u Skorpion, właśnie jutro wyjeżdżam na obóz do ka-, do kadry, do, do, do Szczecinka, potrenować jeszcze z pięściarzami.
No, miałem dzisiaj jechać, ale no jak widać, no, trzeba było przyjechać tutaj z Normanem się pokazać w mediach i, i, i zebrał mi jeden dzień obozu. <laughs>
Powiedz mi, skąd, skąd taka długa przerwa u ciebie, te, te ponad dwa lata ostatniej wa- walki z, z Bakocewiczem? To długo cię nie było.
Wiesz co, no. To nie no, propozycje jakieś były, ale teraz sobie zobacz, COVID, wszystko, te gale, wszystko się cofnęły. Ja sobie leczyłem kolanko, bo ja po poważnych kontuzjach jestem kolan, miałem czternaście operacji prawie, więc wiesz co, i krzyżówkę zerwałem z tym Bakocewiczem wtedy. Więc no, postawiłem sobie na zdrowie, cały czas stójkę ćwiczę. No i co, no i tak ta przerwa szła, szła i teraz dopiero te gale wracają. Fen proponował mi w tym Szczecinie, ale Norbi w podobnym terminie tą galę, więc no, no, no siłą wyższą, jeżeli tu jestem, a nie tam, no to wiadomo, o co chodzi.
Ten, te, te, ta przerwa u ciebie wyrobiła taki głód walki? Masz um, chęć taką, żeby, żeby wyjść do tego oktagonu?
Wiesz co, no co piątek czy tam co środę gdzieś sobie sparuję, więc jakiś głód jest, wiesz, o co chodzi, to nie jest tak, przychodzę się tam popizgać z małolatami, jak to mówię, bo to już dla mnie małolaci są już.
Wiesz, no taki głód, głód profesjonalnej walki, powiedzmy, przy publiczności i tak dalej.
No tak, tak. Wiesz co, chciałem zawsze zadebiutować w boksie, no to się mi wreszcie uda, więc jest boks, będzie w klatce, debiutowałem w Muay Thai, wygrałem, debiutowałem w K jeden, wygrałem, debiutowałem w M M A, wygrałem, debiut w boksie, zwycięstwo.
Pe- pewny siebie bardzo jesteś przed.
Dokładnie, no miałem trzy debiuty, zawsze w debiutach wygrywałem i czwarty mój debiut będzie w boksie, zwycięstwo.
No dobrze, to trzymam kciuki w takim razie i powodzenia w przygotowaniach i widzimy cię w klatce już jedenastego września.
Wiadomo, wiadomo.
Dzięki wielkie.
Dziękuję, pozdrawiam.